Naszym gościem Michał Karnowski, dziennikarz, tygodnik Sieci, portal w Polityce, telewizja w Polsce.pl. Redaktorze, dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Czytam wstępniak, który pan napisał do aktualnego numeru tygodnika Sieci. Taki przekaz słodko-gorzki. Z jednej strony żadnych przełomów nie będzie, ale pokazuje pan, że pewne działania rządu jednak mogą wpłynąć na postawy społeczne. Patrzę też na sondaże, patrzę na przewidywania. Bardzo możliwe, że Prawo i Sprawiedliwość w najbliższych wyborach nie będzie partią, która bardzo będzie poturbowana. Będzie partią, która być może utrzyma stan posiadania w sejmikach wojewódzkich. Jaka jest stawka zbliżających się wyborów?
Bardzo duża i rzeczywiście tutaj wybory samorządowe trochę może nam wyznaczą taką trajektorię dalszych wydarzeń politycznych i chociaż <laughs> mogą to zrobić w sposób niespodziewany, ale może po kolei. Otóż też piszemy w tygodniku Sieci w tekście bardzo ciekawym Marka Pyzy Kulisy Tyranii o tym, co się dzieje na zapleczu tego obozu, który tak okrutnie, tak brutalnie tutaj te sprawy polskie <laughs> przebudowuje, tak, ale tak naprawdę pałuje, depcze, orze. I tam no, jest jasny cel, tak, z tego się wyłania jasny cel, no, nie tylko rządzenia, no właściwie te obietnice wyborcze były napisane na kolanie i nikt nie ma zamiaru ich specjalnie realizować, a najmniej Tusk. Natomiast wszystko to jest podporządkowane celowi jakim głównemu, czyli zniszczeniu Prawa i Sprawiedliwości. Nie pokonaniu w wyborach, nie wygrywaniu z nim demokratycznej bitwy, ale po prostu zniszczeniu, to znaczy takiemu fizycznemu, tak jak nie wiem, okupanci niszczyli jakieś dyktatury, prawda, jakieś hunty, no to tutaj tak samo ma się to dokonać. Mają pisowcy siedzieć w więzieniu, być zastraszeni, rozpierzchnąć się gdzieś po kątach. Zorganizowana siła obozu niepodległościowego, bo tym jest Prawo i Sprawiedliwość, myślę, że czymś więcej niż partią, ma zniknąć z naszej przestrzeni publicznej. I dlatego jeżeli by się okazało, że Prawo i Sprawiedliwość jednak się trzyma, ustało na nogach, tak też powiedział prezes Kaczyński w wyborach dla tygodnika Sieci niedawnym, w wywiadzie dla tygodnika Sieci, <clears throat> ale to oczywiście wywiad i to słowa lidera, natomiast to będzie zweryfikowane też w tych wyborach samorządowych. Jeżeli by Prawo i Sprawiedliwość chociażby nominalnie te wybory wygrało, no to byłby to bardzo taki ważny element moralnie wspierający działaczy, sympatyków, ludzi Prawa i Sprawiedliwości, ludzi dzisiaj prześladowanych, tego słowa myślę można użyć. Oczywiście paradoksalnie to by spowodowało znowu nakręcenie dalszej spirali pewnie represji, bo no wydaje się, że to zadanie, z którym przyjechał Donald Tusk, nam się odsłania w pełni. Było ono do przewidzenia, było rysowane przez wielu publicystów, ale widzimy w praktyce, że tak właśnie jest i to praktyczne doświadczenie też ma znaczenie, czyli zadanie zaciągnięcia Polsce hamulca, to zadanie jest realizowane, takiego stłamszenia polskiej ambicji, mamy wrócić do do kraju, który się cieszy z tego, że w ogóle jest, że w ogóle ma pracę, że w ogóle funkcjonuje, ma porzucić marzenia o wielkich jakichś planach, ma zrozumieć, że przy tym stole wielkich nie ma dla niego miejsca. Natomiast w wymiarze wewnętrznym to się przekłada na po prostu zniszczenie Prawa i Sprawiedliwości, takie fizyczne, takie represjami. Myślę, że Tusk jakby się zorientował, że tutaj mu na razie nie poszło, no to będzie próbował jeszcze ostrzej. Z drugiej strony Prawo i Sprawiedliwość nie ma innego wyjścia, jak się tu stawiać, jak bronić się właśnie w ten sposób, organizując i przekonując Polaków do siebie. No gdzieś tam na zapleczu takich głosów jest coraz więcej. Na zapleczu też myślę, że wśród wyborców narasta takie przekonanie, że wybrano jakiegoś potwora, który zupełnie inną twarz pokazał po przejęciu władzy. I ten cynizm, z jakim jest to robione, przez media się nie przebija. Tu kordon sanitarny skutecznie funkcjonuje, ale są media niezależne, Polacy też mają swój rozum, są media społecznościowe i ta świadomość do bardzo wielu ludzi już, myślę, dociera. Pytanie jest też przed wyborami samorządowymi o poziom mobilizacji, tak? Czy jest do powtórzenia ten poziom mobilizacji, który koalicja 13 grudnia bardzo takimi sprytnymi socjotechnicznymi sztuczkami osiągnęła w 15 października, czy to się powtórzy? Myślę, że w tej skali nie, ale w jakiej skali to ciekawe pytanie.
Pytanie, na ile Polacy będą z tego rządu zadowoleni. Dopiero co politycznie dość mocno dyskutowano 100 dni rządów. Żaden rząd wcześniej nie wziął na siebie takiego bagażu obietnic na pierwsze 100 dni, jak zrobił to Donald Tusk. Nie wiem, czy cynicznie, czy z naiwności, szafując toma konkretami. Natomiast no, wiele o babciowym w ogóle nie słychać, o kwocie wolnej tym bardziej mało co słychać, jeżeli już to pod koniec kadencji podniesienie ZUS również jest inaczej realizowany, ale niektóre konkrety są zapowiadane i można nawet powiedzieć, że dowożone. Takim konkretem jest rezygnacja z prac domowych w szkołach podstawowych jako obowiązku. No i oczywiście rozliczanie Prawa i Sprawiedliwości. To wystarczy tylko i wyłącznie takie ruchy ideowe czy ideologiczne plus atak na Prawo i Sprawiedliwość, żeby utrzymać poparcie przez partię Donalda Tuska?
Kto zdecydował, i odpowiedź jest w tym zawarta, kto zdecydował o tym, że w Polsce nastąpiła zmiana? No nie ci, którzy mają, prawda, zęby wykrzywione w nienawiści czy twarz, nie ci, którzy przez 8 lat głosili koniec demokracji, nie ci, którzy z lubością patrzą na polityczne cierpienie Prawa i Sprawiedliwości, dla których ta satysfakcja jest wystarczająca. To jest ta grupa, która zawsze głosowała na Platformę, może częściowo na Lewicę w jakimś stopniu i ta grupa, tak, no ona mówi, no <laughs> tak jak mówił Marek Belka przed wyborami, no musimy kłamać, żeby wygrać i oni mają poczucie, że Tusk im to dowiózł. Tusk znalazł sobie te konieczne zasoby no, takiego cynizmu politycznego, tak, zdolności do kłamstwa, manipulacji, oszustwa i oni są usatysfakcjonowani. Natomiast to nie oni rozstrzygnęli o wyborach, więc w ogóle nie ma sensu czytać tych radykałów, którzy mówią, tak miało być i z tego wyciągać jakichś wniosków, bo rozstrzygnęli zwykli ludzie i jak spojrzymy na dane takie socjologiczne, statystyczne, na analizę wyniku wyborów, to zobaczymy, że to są miasteczka 10 do 50 tysięcy, ludzie, których dotknęła tam putinflacja, ludzie, których tam dotknęły koszty pandemii, koszty wojny, którym się zaczęło gorzej żyć i ci ludzie w pewnej frustracji, także mówi się o tym, że składka zdrowotna miała jakiś wpływ na tych lokalnych liderów opinii, coś tam było źle chyba wyskalowane. No i ci ludzie przerzucili głosy na trzecią drogę. Tam była zmiana wyborcza. Tam była istota tego, co się wydarzyło 15 października. I ja myślę, że oni nie są zadowoleni. Oni oczywiście możliwe, że podlegają takim mechanizmom, które też znamy, tak, że idzie się za zwycięzcą, że bardzo trudno też się przyznać do błędu. Bardzo trudno powiedzieć, no to jest jakieś oszustwo było, tak, to tutaj patrzyliśmy, nas oszukano, no to wyborca <laughs> długo dochodzi do tego rodzaju wniosku. No, zmiana w mediach też miała swoje znaczenie, gdyby nie, to akurat napisał mój brat, ale ja się z tym zgadzam, że gdyby nie wzięli siłowo telewizji publicznej, to już by leżeli na deskach, dlatego że mieliby krytyka. Mieliby krytyka, który by ich punktował, który by to nazywał po imieniu. No, jakby nie mam jakiegoś wyidealizowanego obrazu Polaków. Natomiast myślę, że ten poziom oszustwa, cynizmu i kłamstwa, takiej degrengolady, takiego okrucieństwa, profesor Ryszard Legutko użył sformułowania gangsterstwa, prawda, gangsteryzacji polskiej polityki, że ten poziom będzie jednak przez Polaków odrzucony. I tu wybory samorządowe mogą wysłać ważny sygnał. Nie patrzmy w ogóle na wielkie miasta. To są specyficzne jednostki, tu w ogóle bardzo trudno przełamać taką lokalną sitwę często, czy lokalny układ, czy lokalne dobre rządy. Tutaj po prostu mówię o pewnym zasiedzeniu pewnego układu. Myślę, że nie patrzmy też na poziom gminny, bo to naprawdę tam też się inaczej układa i to są często takie no, bardzo środowiskowe decyzje. No, tam wygrywają ludzie znani <laughs> czy sławni w odległości kilkudziesięciu kilometrów. Natomiast patrzmy na sejmiki, tak? No, tam się głosuje wyraźnie politycznie, tam bardzo trudno się przebić takim listom niepartyjnym. Tam już musi funkcjonować maszyna taka polityczna, partyjna i tam Prawo i Sprawiedliwość wedle sondaży ma szansę wygrać. Zresztą ta szansa na wygranie pojawiła się wtedy, gdy na chwilę nam się odsłoniło okno spokojnej, merytorycznej dyskusji o tym, czego naprawdę chcemy. Czy chcemy inwestycji, CPK, atomu, jak podchodzimy do pewnych spraw, czy realizujemy swoje obietnice. I wtedy nagle Platforma tam zaczęła i cała koalicja 13 grudnia zaczęła tracić. No więc Tusk uznał, że musi znowu rozpalić ogień, prawda, nienawiści. I dlatego mamy brutalne wejście do domu Zbigniewa Ziobry, jego współpracowników i wielu innych ludzi z tego, co słyszę.
No i to też jest taki element, prawda, czegoś niebywałego, to znaczy używanie służb jako po prostu narzędzia politycznego, narzędzia kampanii wyborczej, tak to można odczytywać. I tutaj pan Adam Bodnar też jest tego twarzą, ten były rzecznik praw obywatelskich, jest rzeźnikiem praw obywatelskich i chciał może przejść do historii jako wielki bojownik o prawa człowieka, a przejdzie jako człowiek, który podeptał wszystkie prawa, konstytucję. On naprawdę przejdzie tak do historii. Nie wiem, czy nas słyszy, może nas słyszeć, bo są głosy, że on ma dużo wątpliwości. O tym też pisze Marek Pyza. Ja naprawdę ten tekst polecam nie dlatego, żeby tu reklamować, ale dlatego, że on dużo pozwala zrozumieć nam z tej rzeczywistości, nam pojąć jak gdyby gdzie jesteśmy, a to jest ważna rzecz. No to i pan Bodnar no jest takim, prawda, celebrytą prawnym używanym jako parawan do bardzo brutalnych działań, nie mających nic wspólnego z jego drogą życiową, z jego hasłami, z tym, kim był i chciał być, może tak to ujmijmy. I pewnie zostanie zastąpiony. To też taką tezę też stawia Marek Pyza na pierwszym możliwym zakręcie, bo potem przyjdzie ktoś, kto będzie to realizował jeszcze mocniej. No, tu będziemy świadkami jeszcze bardzo wyraźnego, bardzo mocnego politycznego starcia.
Panie redaktorze, to na koniec zmieńmy temat do mediów. Przejdźmy, bo to, co się wydarzyło w trakcie Świąt Bożego Narodzenia, to jedyny proces polityczno-medialny, jaki śledziłem z uwagą, to są reperkusje tekstu Patryka Słowika o pani prokurator Wrzosek. I nawet nie sama sprawa, to już była ona antenie omawiana, dość skandaliczna, bo wydaje się, że kancelaria prawna wielka, międzynarodowa, która włączyła się w proces przejmowania siłowego mediów publicznych, potem spija właśnie w tej chwili konfitury swojego zaangażowania, czyli mamy taką prywatyzację państwa polskiego na rzecz wielkich korporacji. To jest opisane, ale bardziej mnie interesuje sam element nacisku i nagonki na dziennikarzy Wirtualnej Polski, przecież redakcji dość przychylnej, tak bym powiedział, liberalno-lewicowym poglądom. Teraz ta redakcja znalazła się pod walcem krytyki tych najsilniejszych zwolenników, czy najtwardszych zwolenników Donalda Tuska. Co to jest za proces i co on nam mówi i o Donaldzie Tusku, i o całej klasie politycznej, która nami rządzi, i o zapleczu społecznym tej formacji.
Tak, tu kilka warstw bez wątpienia jest. No, pierwsze to rzekomi obrońcy demokracji się okazali drapieżcami bezprawia i to widzimy. Wielkie korporacje szaleją na zapleczu, a ikona niezależnych rzekomo prokuratorów gdzieś na pasku różnych dziwnych sił chodzi albo może chodzić, to jest to pytanie. I bierze udział w takich rzeczywiście bezprawnych działaniach. Takie w każdym razie można mieć wrażenie po lekturze tego tekstu. To dziennikarz, który to opisał, Brawo, tak, dobrze, że to opisał, choć myślę, że to jest pewien odprysk jakiś.
Zresztą cytował także tekst portalu w Polityce, na którym się opierał.
Tak, bo to wcześniej pisał o tym absolutnie, to chciałem dodać redaktor Wojciech Biedroń, choć ja myślę, że to jest oczywiście element jakiś, tu nie wskazuję na żadne nazwiska, bo raczej szerzej na to patrząc, że to jest element po prostu walki, która się tam toczy pod dywanem. Tej walki będzie tam jeszcze więcej, dlatego że i takie rzeczy będą wychodziły. No to też zdrowy mechanizm, dlatego że no do tego rydwanu, prawda, obozu, który ma pokonać Prawo i Sprawiedliwość, no zaprzągnięto absolutnie wszystkich, ale też wszyscy oczekują na nagrody, na jakieś profity z tego powodu. Jedna kancelaria dostała, ale druga by chciała, no i taka walka się tutaj rozpoczyna. Natomiast oczywiście te ataki na dziennikarza, na sam portal, no, który też no, nie jest jakimś moim bohaterem, bo mam poczucie, że wielokrotnie bardzo brutalnie w przeszłości postępował i nie zawsze fair, nie zawsze to było moim zdaniem takie czyste dziennikarstwo. No ale tutaj rzeczywiście jest próba ich zastraszenia, przywołania do porządku. Premier, który łaja i przypomina jakieś też prawdziwe lub nie grzeszki, prawda, tego medium, no, grożąc palcem. No, ma to swój posmak rzeczywiście takiej dyktatury. Ja zresztą w święta poczytałem sobie, może odchodząc trochę od tej istoty tego, co pan pyta, ale poczytałem sobie taką książkę, która wyszła w 2011, Polskie Radio i Telewizja w stanie wojennym, proces weryfikacji, wyrzucania, przejmowania. To naprawdę to samo. To znaczy miałem poczucie déjà vu, mając taką świeżą jeszcze wiedzę, no bo byłem na Placu Powstańców, obserwowałem to wszystko z bliska, to co się działo w te grudniowe i styczniowe dni, no to mam poczucie, że naprawdę zafundowano w mediach, w Polskim Radiu i Telewizji drugi stan wojenny i takie jakieś współczesne ZOMO znowu jednych wypędziło, drugich pałkami tam zapędziło do studiów. To, co zadziwia, to jak bardzo smakuje to tym wwiezionym tam w policyjnych sukach do studiów, jak bardzo im to smakuje. Ci w stanie wojennym mieli jakieś poczucie <laughs> jednak żenady i chyba wiedzieli, w czym biorą udział, a ci wydają się, może uwierzyli tej propagandzie, że tu przywracają jakąś demokrację i że tak to powinno wyglądać. No nie powinno. No, przypominajmy cały czas, że ludzie, którzy siedzą w telewizji polskiej, rządzą nią i faktycznie, choć bezprawnie i podobnie w Polskim Radiu, no są tam w sposób absolutnie nielegalny. To znaczy nawet te sądy, jakie mamy, im tego nie klepnęły. Nawet ci referendarze sądowi uznali, że to przekracza to, pod czym mogą się podpisać. Oni są tam bezprawnie, oni nie mają prawa wydawać żadnych poleceń, zatrudniać ludzi, zwalniać, podawać kogokolwiek do sądu. Musimy to podkreślać. Znaczy to siła nie może legalizować tego rodzaju operacji. Nikt nigdy tego nie zrobił. Rząd Jerzego Buzka był naprawdę masakrowany przez media wtedy rządzone przez postkomunistów.
Pamiętam to też, byłem tego świadkiem jako dziennikarz, opisywałem te wydarzenia na bieżąco i nikomu nie przyszło do głowy, że z faktu, że rząd Jerzego Buzka ma ministra kultury, wynika to, że można wejść do mediów, zmienić władzę. No, ta ekipa się na to zdecydowała, zaspokajając takie najbardziej, prawda, brutalne czy krwiożercze potrzeby części swojego elektoratu, ale absolutnie łamiąc prawo. I to będzie kiedyś, myślę, rozliczone. I jeżeli pani prokurator, o której mowa, brała udział w tym procederze z pomocą Wielkiej Kancelarii Prawnej, no to dzisiaj musimy to dokumentować. W tym sensie wszyscy, którzy to robią, tu zasługują na pochwałę i wsparcie.
Ja to mówił Michał Karnowski, dziennikarz, tygodnik Sieci, portal w Polityce, telewizja w Polsce.pl. Panie redaktorze, dziękuję bardzo za rozmowę.
Miłego dnia życzę wszystkim, powrotu do normalności po świętach. Wszystkiego dobrego, dziękuję.